Witajcie w kolejnym odcinku z DBD. Miesiąc temu na moim streamku na Twitchu zagrałem duo z nowym followerem, co później się okazało był cheaterem. Zagrałem z nim jedną grę na surwie i postanowiłem, że nie będziemy grać kolejnych meczów. Dużo to jednak nie dało, bo wszedł do mojego lobby jako drugi killer i napisał mi na czacie na Twitchu, żeby się przygotował. I w taki sposób zobaczyłem DemoHuntress, którą wy zobaczycie na końcu filmu. Więc już nie przedłużając, życzę miłego oglądania. Bez ruinki. Totemik jest. Aż mógłbym nie niszczyć totemów. Nie ma. O Jezu, clown. Mam nadzieję, że Iron Maidena nie ma. Ale nie klikaj. Nie bądź toxic. What the hell? Ja mam 60 pingu. Ty nie cheatujesz? Co ty robisz? Albo masz... Niemożliwe, żebyś miał takie lagi. Ty cheatujesz. Za cheatów, niedobry. Nienawidzę takich ludzi. Ale nigdy nie miałem znajomych cheatera. Ej, daj tą latarkę. Pff, po co se lata? Ej, daj tą latarkę. Daj... Ej, nie masz już tej latarki. Ja chciałem tą latarkę zobaczyć. Jakie ma dodatki. Oddałeś typowi. I co, mu też tak będzie świecić latarka przez pół mapy? Ty, a możesz dać mi item? Nie wiem, wypluć mi latarkę? Bo mnie zawsze zastanawiało, co taki cheater może poza samym lataniem, skakaniem, waleniem headona na półtorej godziny. I tak dalej. Make your choice. On ma taką... Ej, on ma tą latarkę. Weź mu headona sprzedaj, czy coś. Ja cheatuję, to daje się zabić. Aha, rozumiem. Ale w sumie po co ci... To weź mnie instahealnij. A, dobra, nie instahealniesz, a... Leczysz na fulla, rozumiem. A się nie boisz o konto? Pff. Jezu, ale prędkość leczenia. Ej, faktycznie on ma chyba tą twoją latarkę wielką. Chyba że też cheatuje.
Ciekaw jestem, czy ty możesz na przykład wejść do lobby jako killer, ale do lobby wejść do lobby jako surf, ale jesteś killerem. Możesz? <laughs> Jezu. O nie, ale nie, nie rób tak. Z tymi hakami. Nie body blokuj. Proszę cię, nie body blokuj. A ja mogę cię ściągnąć, jak ty tak sobie wisisz? Okej, nie mogę cię ściągnąć. Sadgę. Bo przydałyby mi się jeszcze 3 staki do foreverki. Możesz instant zrobić jeszcze 2 geny, ja sobie skończę tego. Ten Tenacity dostał buffa, tak? Jak ten clown patrzy. <laughs> Musiało mnie polagować. O bambuzu. O. Naprawię. Daj Dead Harda po prostu. O. Nie, bo mówiłem, nie body blokuj na haku. Adam tech. To ty na kucku <laughs> A tu nie ma palety, o nie. O fuck. Myślałem, że swingnie. No cóż. A możesz sobie wyjść po prostu? No i żeśmy się zrespili w trójkę. Jest demo. Jest Pyramid Head. Rzuca toporami! <laughs> Nie. Rzuca toporami.